Dzień dobry, witamy w kolejnym poradniku, tym razem do Rimworlda. Tutaj zobaczycie ogólnie grę, która jest jedna z najbardziej zmodowanych gier, jakie istnieją. W sensie można tyle modów do niej dać, że łopanie. Ale oczywiście nie to jest celem tutaj. Jak chodzi o samą grę, to jest o takiej, no taki symulator kolonii, ale bardziej, że po prostu jesteście rozbitkami na nieznanej planecie. I waszym celem jest przede wszystkim przetrwać i rozwijać. Oczywiście gra ma też ciekawe DLC-ki, oferuje. Mody, tak jak już wcześniej wspominałem, dużo, ale jeśli chodzi o tego, zrobimy sobie taką testową kolonię. Tutaj możecie, ja oczywiście część zrobiłem własnych, tutaj jak widzicie można własne robić, ale można brać z takich, co już istnieje. Czyli no, weźmy sobie rozbitków, żeby pokazać wam, jak to działa. Tutaj mamy narratorów SI, czyli możemy wybrać, to nie jest do końca poziom trudności, bo tu są różni, czyli polegają na tym, że na przykład Cassandra, no tak jak widać, że stopniowo rośnie poziom wrażeń, czyli zagrożenie powoli niebezpieczeństwa się zwiększają. Standard, czyli tak powoli do przodu, no, wraz z rozwojem powiedzmy. Potem jest wyluzowana Pobi, czyli to jest taki drugi narrator SI, który przez bardzo długi czas masz w porządku, luz, ale w bardzo dalekim etapie rozgrywki masz bardzo, bardzo ciężko, hardkorowo. Można łatwo zginąć. I jest oczywiście losowy Randy, czyli dosłownie jest losowy. Możesz trafić na bardzo dobre lokalizacje, bardzo dobre surowce, no ogólnie bardzo dobre rzeczy, a możesz średnie, a możesz być w takim miejscu, że zaraz zginiesz, tak dosłownie. Na przykład, nie wiem, Cyberpsychole jakieś mogą zaatakować, tak? Także nie ma zmiłuj się. Natomiast jak chodzi o poziomy trudności, a i to niżej to też są z dodatków, można różne tutaj sobie no, mody pobrać, także ten. Ale jeśli chodzi o klasyczną grę, to tak, macie jeszcze tutaj poziomy trudności, czyli pokojowy, to wiadomo, najłatwiejszy, budowanie społeczności, czyli bardzo łatwy, opowieść przygodowa, no, łatwo średni bym powiedział, coś takiego. No, walka o przetrwanie to bardziej taki średnio trudny z kolei, czyli no, trzeba troszkę powalczyć, pomęczyć się, bardziej pomęczyć się, czyli no powiedzmy takim trudnym jest krew i pył, no to macie wyzwania konkretne. I porażka jest zabawna, czyli taki najtrudniejszy tryb. No to dla hardkorowców, tak, tryb dla hardkorowców, nie ma zmiłuj i no tak to wygląda. Natomiast przechodząc dalej, oczywiście my sobie powiedzmy budowniczy społeczności zagramy, żeby tylko pokazać, chociaż albo dobra, opowieść przygodowa nawet. Natomiast tryb wczytywania zapisów jest lub tryb zobowiązania, to też wybieramy, które chcemy. Jeżeli jest tryb wczytywania zapisów, to oznacza, że możemy zapisać w każdej chwili. Tryb zobowiązania powoduje, że nie możemy zapisać w każdej chwili. Także no tu trzeba no tak uważać, nie? Bo jak zginiesz, to nie masz zapisu. I musisz od nowa. Tak to działa. Natomiast tak, potem mamy okienko stwórz świat. No oczywiście tam nazwa jest bez znaczenia, ja tutaj nie nazywam. Natomiast pokrycie planety możecie się zdecydować, czy całe, czy połowiczne, czy ten. Oczywiście wiadomo, tutaj jest zależne od komputera. Powiedzmy dajmy sobie bez problemu 100, bo tutaj akurat nie ma problemu aż takiego. Suma opadów, czyli no jak ma padać, nie wiem, możemy ustawić niską, czyli że mało opadów wszędzie, wysoką, czyli prawie wszędzie, a normalna to w zależności na jakim terenie.
Amplituda temperatur, czyli różnica temperatur w skrócie, czyli można zrobić, że ekstremalnie się różnią, a można zrobić, że prawie się w ogóle nie różnią. No i populacja też, czy albo tłoczna, czyli bardzo dużo ludzi, albo rzadko, czyli no dosłownie pojedyncze, lub normalnie. Można też... Są jeszcze góry i system kopalń, ale to jest bardziej właśnie z modów, więc tutaj nie będę poruszał, ale jest taki mod. Ogólnie z normalnych takich, co ma się w podstawce, to jest związek rozbitków tutaj, na początku surowy związek rozbitków, czyli już żyją od jakiegoś czasu. Z takich jeszcze, o, łagodne plemię jest, czyli no tacy dzikusy, ale łagodni. Można z nimi handlować. Neutralni totalnie dla nas. Jest oczywiście też dzikie plemię, czyli no już mniej przyjazne plemię. Może zaatakować. Jest brutalne plemię. I oczywiście jeszcze jest tak zwany gang piratów, który może nieźle nawywijać. No i zniszczone imperium, czyli takie imperium, które istnieje już jakoś, aczkolwiek nie wiem, czy on nie jest przypadkiem, ale on chyba nie jest DLC, on jest normalnie w podstawce. W każdym bądź razie, no takie rzeczy są. A właśnie jeszcze jest gniazdo mechanoidów, czyli no mechanoidy mogą się pojawiać i insektoidy, czyli takie gigantyczne robale, których nikt nie lubi i trzeba no zabić. A to nie jest łatwe, choć trudniejsze zdecydowanie są gniazda mechanoidów. No i tak, i generujemy oczywiście. Ja tutaj mam dwa dodatki Royalty i Ideology i oczywiście Biotech jest jeszcze, który no ja nie mam. Może kiedyś będę miał. Tu oczywiście generujemy świat. I tak, trochę poczekamy. Zaraz powinno jakiś fajny świat zgenerować. Wiadomo, im więcej modów, tym dłużej to trochę trwa. Natomiast no tutaj różne rzeczy można budować. Jest takie połączenie survivalu z budowaniem, z rozwijaniem sobie. A i ogólnie jest jeszcze taka finałowa misja. Naszym finałowym celem fabularnym, powiedzmy, jest, że po prostu uciec z planety, która jest no, coraz bardziej groźna dla nas. Oczywiście nie trzeba tego spełniać, ale to jest po to, żeby no ukończyć grę, nie? No. Natomiast jeśli ktoś chce się bawić dalej bez tego, jak najbardziej. Potem niech się rozwija. Teraz tak, możemy wylosować miejsce, na którym się będziemy rodzić. ASWD macie obracanie planety albo strzałki, to już według wygody. Ja jestem z tych, co lubią ASWD, także sterowańsko, jak chodzi o obrót planety, i my sobie wybierzemy może tajgę gdzieś. Oczywiście tu macie różne informacje, jak teren, trudność poruszania się, rodzaj skał. To wszystko tu jest istotne. Tu może jeszcze troszkę bliżej. Dobra, las umiarkowany, ale taki, a tutaj tajga. Dobra, tajga blisko lasu umiarkowanego. Oczywiście scrollem podbliżamy i oddalamy. Tu widzimy jakąś jest już drogę, autostrada jakaś, tak? Nie, starożytna po prostu droga asfaltowa, ale wygląda mi trochę na autostradę, chociaż nie, tu chyba będzie autostrada. Tak, tu jest autostrada. No i dobra, i tajgę powiedzmy, że przy rzeczce zrobimy tak, tutaj ostatecznie. No i co dalej? My zagramy ogólnie, tu jest możliwość, że można różne ustawienia zrobić. My zagramy najbardziej klasyczny Rimworld, żeby wam pokazać. Natomiast DLC no, zezwala na takie różne rzeczy ciekawe, które utrudniają grę. Trzeba spełniać, czyli wcielić się w klimat. No i mamy takich trzech początkowych, losowych osoby, tak? No i oczywiście możemy wybrać jeszcze, bo tu jeszcze niżej też mamy. Kogo możemy zabrać? Powiedzmy, że medyka w sumie możemy wziąć zamiast reporterki.
Będziemy mieć medyk, drwal i wynalazca. Niestety mają swoje niektórzy blizny, tak jak widać. Są tu też relacje, można zobaczyć. Też jakie dzieciństwo i dorosłość osoby aktualne i plusy, jakie daje. Te ognie, czyli w czym bardzo szybko się rozwija, w czym trochę się rozwija. No jeszcze jest coś takiego, że się średnio rozwija, czyli jest taki jeden większy płomyk, ale jest jeden tylko. I niektórych rzeczy na przykład nie można robić. Na przykład medyk nie może strzelać i walczyć wręcz. No tu akurat wszystko może robić, a tu też wszystko, czyli tylko ten medyk nie może strzelać. Także tak to wygląda. No i co, my rozpoczniemy i pokażę wam chwilkę, jak to działa. Początek oczywiście, potem to można rozwijać, badania. O, już... A, to jest z dodatku, to nas nie interesuje. Z dodatku, przepraszam, z modów. Natomiast tak, jesteśmy trzema ludzikami i wylądujemy zaraz tutaj, tak troszeczkę tutaj wystartujemy. O, widzicie, ładnie wylądowali z... I to jest to wszystko, co oni posiadają. Oczywiście można kliknąć na przykład tutaj i możemy dopuszczać, że mogą to brać, tak? Można też zadecydować, kto może brać dany przedmiot, powiedzmy. O, chwileczkę. I tak, w ogóle dostaliśmy jakiegoś pieska fajnego. Na przykład ona niech sobie to ubierze. Ten niech się wyposaży w rewolwer. Ten może w hełm balistyczny z superstali. I ruszymy. On nie może strzelać, więc ona weźmie, że tak powiem, ten. Dziwne. Niby ubrała, ale nie do końca. Aha, bo to same spodnie bez niczego. Dobra, to nie, to w takim razie ten. I weź sobie sztucer.
No i ci mają bronię. On nie potrzebuje. I teraz tak, zatrzymamy na chwilę. I teraz wszystko wam tutaj na szybkości po kolei. Architekt, czyli można budować struktury różne, produkcje, czyli stół rzemieślniczy, pies, żeby no mieli co jeść, ręczny stół krawiecki, czyli no wiadomo, ubrania, żeby jak bardzo zimno, to żeby mieć jednak ubrania, bo inaczej no zamarzną na kość. A w lato, jeżeli jest bardzo gorąco, to no trzeba jednak zadbać, żeby była klimatyzacja przede wszystkim i żeby ich nie zagrzało. Oczywiście są różne stoły. Tutaj jest też stół badawczy, który jest do badań, jak nazwa wskazuje. Natomiast macie jeszcze tam, widzicie po lewej informacji, co potrzebuje, czyli tutaj stali drewno, żeby to wybudować. W przypadku tego to tylko drewno. Także widzicie, oczywiście to się potem rozwija, możecie strefę ustalić, czyli jakieś wysypisko, czyli no śmieci po prostu, gdzie będą gromadzone, można robić magazyny i tak dalej. Jest tu tego naprawdę dużo. Obrona, czyli obrona przed różnymi wrogami, zarówno zwierzętami, jak i nie, jak i bandytami. No, można nawet groby robić, że jak ktoś zginie, no to wiadomo, pochować go. No chyba że wróg to niekoniecznie. No to jest w zależności od was. I teraz tak, kolejne jest praca, czyli decydujemy, co dany rola ma robić, dany pracownik. No ktoś budowniczy, tu akurat mamy samych słabych budowniczych. Mamy dobrego rolnika, leśnika. Możemy im wydać polecenia, nie wiem, na przykład, żeby ściąć drzewo. Chwileczkę, czemu nie mogę? Zetnij drzewo, o właśnie. I prioryzuj zbiory sosna, o. I właśnie pójdzie. Troszkę przyspieszmy. No i będzie zbierać drewno, tak? No i tak to działa. Oczywiście robi się magazyn.
I potem do magazynu się chowa, tak? Bo trzeba im magazyn, dom, szpital, dużo rzeczy. Natomiast dalej, po pracy, a jeszcze pracy można zrobić własne ręczne priorytety, czyli co pierwsze, czyli na przykład doktor, przede wszystkim leczenie, nie wiem, kucharz, gotowanie no na drugim, powiedzmy rybki zostaną na trzecim, ewentualnie tresować zwierzęta może, czyli no wiadomo, je uczyć różnych rzeczy. Tutaj budowniczego powiedzmy jednak priorytet jest najważniejszy. Jako że ma rolnika bardzo wysoko, to na drugim miejscu i leśniczego też na drugim miejscu. Ten z kolei to jest wynalazca, więc prawdopodobnie tutaj damy na pierwszym miejscu badacza. Na lekarza też ma smykałkę, ale bardziej strażnik na przykład więzienny przydatny. Może nie od razu, ale potem jak się zrobi więzienie, tak, można zrobić więzienie, to wtedy się przechowuje ten, ewentualnie zamiast więźnia to można zrobić z niego niewolnika. Wiele tutaj jest sposobności. Dobrze, dalej. Jest harmonogram, czyli decydujemy, kiedy idą spać, a kiedy nie. Możemy rekreację, czyli no po prostu, że się spędzają w zabawowy czas, cokolwiek, czyli robią, no jak nazwa wskazuje, cokolwiek, sen to po prostu śpią w danych godzinach. I oczywiście medytacja, czyli no jak nazwa wskazuje, medytują po prostu. I można jeszcze na obszar im pokazać, czyli nieograniczony, albo że na jakiś konkretny obszar, albo że tylko poza dom. To wtedy jak dom da się, to nie można poza tereny domu wyjść, dana postać, której to damy. Potem jest przydział, czyli no, można przydzielić strój jakiś też w ten sposób. Diety, czyli nie wiem, obfite, proste, wegetariańskie, dobre. Także tutaj też można zarządzać tym. Zwierzęta to aktualnie to jest tu tylko jedno właśnie mamy. I jest to właśnie samica, pewnie to jakiś wilk. Więc tak to wygląda. Co jeszcze z takich dalszych rzeczy jest? Fauna, czyli to są zwierzęta dzikie, które można polować. Oczywiście są przeróżne szczur, wiewiórki, zające, lise polarne. Oczywiście w zależności od klimatu to takie zwierzęta będą.
Potem są badania ważne, czyli tutaj odblokowuje się po kolei, czyli na przykład, nie wiem, że kowalstwo pierwsze, żeby odblokować miecze i tak dalej. Tutaj elektryczność już ma się na początku. Da się ustawić, żeby w ogóle bez i najlepiej od samego zera, ale podstawa jest taka, że coś mamy, żeby jakoś jednak przetrwać. Coś tam zbadane mamy. Oczywiście elektryczność, tutaj akumulatory, drzwi automatyczne i potem wiadomo, im więcej punktów, tym dłużej trwa badanie. I tutaj to dopiero już są zaawansowane jak podstawy mikroelektrotechniki i automatyczna wieżyczka, no to już są naprawdę grube tematy, tak jak widać. Także aż do podstawy statku i tu właśnie robi się wszystkie statki i wtedy jak się zrobi te części, no to gra jest zakończona, można oczywiście pierw zbadać, potem zbudować i jak się zbuduje taki statek, no wtedy można uciec i wtedy się wygrało w tą grę. W sensie się ukończyło. To co mam, natomiast tutaj mam, to co są z modów badania. Ci, co chcą się bardziej pobawić, polecam. Ci, co wolą jednak czystą grę, to mogą po prostu korzystać z głównego do wyboru, do koloru. Dalej, tu oczywiście macie bronie, czyli jakie bronie są. Zadania, czyli jakie obecnie są zadania. No tutaj będą się pojawiać oferty różne, że jak zrobisz zlecenia, nie wiem, upoluj 5 bałowów, to wtedy coś dostajesz i tak dalej. Jest też świat, czyli możemy wejść i zobaczyć, gdzie jest nasz dom. No, jak widać, chatka jest tutaj. Także tutaj przy rzeczce. No i oczywiście możemy zobaczyć, kogo mamy najbliżej siebie, czyli jakiś tam cudzoziemski związek, jakichś wikingów, średniowieczne, szeryfowie. To akurat oczywiście z DLC-ków też. Normalnie byście mieli tu, nie wiem, może dzikie plemię, może upadłe imperium, coś tego typu właśnie. Co, tutaj macie historię, co tu się majątku, jaki jest w przedmiotach, stworzeniach i tak dalej. Oczywiście statystyki, no i wiadomości, tak, które dostaje się.
I frakcje tutaj możecie zobaczyć, jakie aktualnie istnieją. Czyli wiadomo, czyli mogą być kilka frakcji, które ze sobą, znaczy inaczej, kilka drużyn, które ze sobą współpracują w ramach jednej frakcji. I teraz tak, Rimworld to nie dotyczy akurat, Achievements to też jest w dodatku, no i menu, o menu. Ono tutaj możecie zapisać, wczytać, przejrzeć scenariusz, no opcje zobaczyć, czyli grafika, możecie tutaj na pełny ekran lub nie, kołysanie się roślin, wyłączyć lub włączyć, płynne skoki kamery, włączyć lub wyłączyć, no i dźwięki ogólne gry, muzyki, otoczenia, interfejsu, gameplay, no to wszystko możecie sobie dostosować, jak interfejs przede wszystkim, sterowanie, czyli konfigurację klawiszy, skróty klawiszowe i tutaj ustawienie modyfikacji, jak ktoś chce się pobawić modami. Gra ogólnie czy trudna, czy łatwa, wszystko zależy od poziomu trudności, więc tu nie ma tak. My ogólnie sobie może nie całkiem z gry, ale do menu wyjdziemy. Także to byłoby na tyle, jeśli chodzi o pokazanie, co można robić. Oczywiście tam potem się rozwija, ja nie będę zrobił z tego, bo to jednak recenzja, a nie gameplay. Ale gierkę naprawdę bardzo polecam. Jedna z bardzo dobrych gier, które grałem. Także podsumowując, to tyle z mojej strony i zapraszam do oglądania oczywiście kolejnych recenzji. Cześć!